Przechodzimy do tworów już człowieka, czyli najpierw włókna chemiczne syntetyczne. Włókna chemiczne syntetyczne to są także włókna celulozowe. To są włókna celulozowe najczęściej, z tym, że sztucznie wytworzone, czyli strukturę chemiczną mają takie jak bawełna, len, natomiast one są wytworzone sztucznie z najczęściej z drewna, z białek, białkowe to, to z białek, z, z drewna. Ostatnio też takie modne, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy reklamowe, tak zwane włókna bambusowe. To też są włókna celulozowe sztuczne, tylko pozyskiwa-, pozyskiwane z bambusa. Bambus oczywiście jako roślina, jako roślina szybko rosnąca jest wykorzystana jako źródło uzyskiwania tych włókien syntetycznych. Syntetycznych. To są potocznie, Państwo pewnie spotkali się, to są włókna wiskozowe, prawda? Wiskozowe u nas Polinozyk. Kiedyś w Polsce funkcjonowały trzy zakłady takich włókien sztucznych. Jedne były w Stargardzie Szczecińskim, w Tomaszowie Mazowieckim były też zakłady i w Jeleniej Górze. Na te, w tym momencie nie funkcjonują żadne, żadne z zakładów, a praktycznie na całym świecie są takie głównie trzy duże wytwórnie włókien wiskozowych. Czym one się charakteryzowały? Charakteryzowały się tym, że one miały bardzo słabą, e, słabą wytrzymałość. To, co kolega tutaj pytał, miały słabą wytrzymałość, a ta, ta wytrzymałość jeszcze w procesach mokrych była jeszcze bardziej obniżana. W związku z tym pracowano tutaj e, nad modyfikacją tych włókien i powstały włókna zmodyfikowane, lajocelowe, modalne, które niejako zachowując te podstawowe właściwości użytkowe, nadały im jeszcze większe parametry wytrzymałościowe po to, żeby w procesach dalszych tkackich i wykończalniczych spełniały określone zadania. W tych włóknach głównie, głównie są produkowane w Stanach Zjednoczonych, u nas najbliżej to firma Lenzing. Teraz przejdziemy do włókien chemicznych sztucznych i tutaj jest takim podstawowym włóknem, z którym, który jest najbardziej rozpowszechniony na świecie, to jest włókno poliestrowe. Poliestrowe. Ja tutaj wymieniłem Państwu, że tak powiem, nazwy, nazwy handlowe, bo Struktura chemiczna jest taka sama, natomiast różne firmy, które wytwarzają te włókna, nadają swoje, swoje nazwy, powiedzmy Dacron, Terital, Trevira, Texlon, Elana, polskie włókno, prawda? Najczęściej włókno poliestrowe Elana i to jest włókno, które tutaj jest oznaczane na, na, na tych wszywkach literami albo P E, albo P E T, albo P S, prawda? Czyli poliestrowe. Natomiast w tej chwili na świecie dosyć dobrze rozpowszechnia się włókno poliestrowe z kwasu polimlekowego, uzyskiwane z kwasu polimlekowego i to jest włókno P L A. Dlaczego, dlaczego to włókno jest tak istotne? Ponieważ to włókno jest praktycznie całkowicie biodegradowalne, czyli po krótkim okresie czasu przebywania w warunkach, powiedzmy, ziemi, otoczenia, mokrych i tak dalej, przy sprzyjających tego, ona ulega całkowicie biodegradacji, nie obciążając środowiska. Natomiast włókna poliestrowe, poliestrowe są dosyć trudne, trudne, jeśli chodzi o, że tak powiem, biodegradowalność i to są czasami dziesiątki, setki lat. To musi być dostosowane do później do dalszego procesu przetworzenia, przędzenia, żeby móc łączyć w mieszanki, prawda, bo często są mieszanki bawełna, poliester, poliamid i tak dalej. Włókno dostosowuje się pod względem grubości, długości, żeby w procesach technologicznych można je połączyć, żeby można je wyprząść. Dlatego to wszystko tak tak mniej więcej wygląda. Dalej włókna polipropylenowe. No to Państwo głównie polipropylen znacie przede wszystkim z worków, prawda? Dawniej były worki polipropylenowe robione z tasiemki, aczkolwiek w ostatnim okresie czasu włókno polipropylenowe, które ma bardzo dobre właściwości użytkowe w postaci mikrowłókien i tak dalej, jest coraz więcej stosowane w wyrobach odzieżowych, które mają bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o właściwości użytkowe typu przewiewność, komfort, prawda, ciepłochłonność, wiatrochłonność. No takie jeszcze bardzo popularne, popularne, które funkcjonują, to włókna poliamidowe, włókna poliakrylonitrylowe, to przede wszystkim zastępują wełnę. No i te włókna poliuretanowe, no to paniom są szczególnie miłe, bo to wszelkiego rodzaju wyroby pończosznicze, rajstopy i tak dalej, rozciągliwe. To są włókna poliuretanowe, takie jak spandex, lycra, elastan, używane, używane przede wszystkim do tych celów, aczkolwiek też w mieszankach. W mieszankach są używane do produkcji tkanin, nadając im określoną rozciągliwość, elastyczność, prawda? Są niektóre wyroby typu sportowego, żeby się nie wypychały i tak dalej, to dodaje się w niewielkim procencie tych włókien poliuretanowych, żeby poprawić, poprawić właściwości użytkowe. No i tak pokrótce omówiliśmy sobie surowce, z którymi Państwo możecie się spotkać w wyrobach włókienniczych. Te surowce zarówno w postaci naturalnej, takie jak są, a także w mieszankach, bo tak jak już wspomniałem, można, można tworzyć na etapie tworzenia przędzy mieszanki dwu-, trzy-, czteroskładnikowe, tak żeby połączyć, połączyć właściwości poszczególnych włókien. Na przykład właściwości użytkowe z właściwościami wytrzymałościowymi. I najczęściej na przykład mamy takie wyroby bawełna poliester, prawda? To jest takie najbardziej popularne mieszankowe połączenie, gdzie właściwości wytrzymałościowe poliestru i, trwa-, i trwałości wykorzystujemy, żeby powiedzmy z-, wzmocnić strukturę wyrobu tkackiego, bo bawełna ma powiedzmy gorsze, ale ma lepsze parametry użytkowe, jest bardziej higroskopijna, milsza w dotyku i tak dalej.